Szanowni Państwo, zostałem zaproszony przez Pomorską Izbę Rolniczą, Warmińsko-Mazurską Izbę Rolniczą na spotkanie z rolnikami, z samorządowcami, żeby porozmawiać o tym, co się wydarzyło w lipcu. Wiemy, deszcze nawalne, które nawiedziły te regiony, ale też woda, która przerwała wały i zalała pola uprawne. Szukamy z jednej strony wsparcia dla rolników, najlepszego wsparcia i po to służą kontrole, a z drugiej strony komisje, które mają przedstawić, jaki jest rozmiar strat. Ja nie mogę dzisiaj powiedzieć, ile pieniędzy wypłacimy, do jakiej powierzchni, nie mając protokołów. I ja bardzo uczciwie podchodzę do swojej pracy, ale też uczciwie podchodzę do rolników, którzy wiem, że dzisiaj czekają na wsparcie i takie wsparcie do nich popłynie. Konkrety są takie, że nie chcemy zostawić nawet jednego rolnika bez wsparcia, ale musimy mieć te pełne dane. Z drugiej strony wykorzystujemy informacje, które są dostępne, żeby tej pomocy udzielić szybciej, bez tych konkretnych już protokołów, ale z drugiej strony ja, wydając pieniądze publiczne, muszę mieć pewność, że ta pomoc jest celowana dobrze, bo oczywiście odpowiadam też za podjęte decyzje. Co tyczy się przyszłości, podjąłem decyzję o tym, żeby zwiększyć udział środków w budżecie na pomoc, na meliorację szczegółowe, po to, żeby zabezpieczyć rolników przed takimi sytuacjami w przyszłości i to się dzieje. Oczywiście, jeśli będzie możliwość pozyskania większych środków, czy to z budżetu krajowego, czy to z budżetu unijnego, będziemy to robić. Dzisiaj zadajemy sobie pytanie, czemu przez tak długi czas środki z KPO nie były wydatkowane, bo na początku nie było możliwości wydatkowania środków. Dzisiaj w wielu obszarach kończy się czas na wydatkowanie tych pieniędzy. Nie po to przyjechałem, żeby tu składać obietnice bez pokrycia, ale też, żeby wysłuchać rolników i każda rozmowa, każde spotkanie jest dla mnie niezwykle ważne i nawet jeśli padają trudne pytania, to po to tu jestem, żeby wysłuchać i szukać rozwiązań. Będziemy tak samo współpracować z ministrem infrastruktury. Te wszystkie sygnały dotyczące działających bądź niedziałających pomp, ale też sprawność podejmowanych decyzji, działanie Wód Polskich. To wszystko jest niezwykle istotne i będziemy to robić. Dzisiaj też obiecałem tutaj Powiedzieć o tym, czego dotyczyła Rada Gabinetowa, bo słyszeliśmy wiele słów, że pan prezydent chce współpracować, szuka rozwiązań, żeby jak najlepiej wykorzystywać z jednej strony środki, z drugiej strony zabezpieczyć interesy rolników. I co się dzieje kilka godzin po zakończonej Radzie Gabinetowej? Pan prezydent wetuje drugą już ustawę dotyczącą tak naprawdę uproszczenia procedur i pomocy wsparcia rolników. Pierwsza dotyczyła przechowywania nawozów naturalnych, obornika, budowania zbiorników na gnojówkę, gnojowice. To chcieliśmy rozłożyć w czasie, pomóc rolnikom wyjść naprzeciw rolników. Niestety pan prezydent zawetował tę ustawę. Dzisiaj ustawa dotycząca przepisów unijnych, które obligują rolników, by od 1 stycznia 2026 roku rejestr dotyczący używania środków ochrony roślin był prowadzony tylko w formie elektronicznej. Na to, że były kolejne apele składane przez rolników, prośby, żeby wydłużyć ten czas, zdecydowaliśmy się przyjąć takie przepisy, które dają możliwość nawet o 10 lat wydłużenia dla tych najmniejszych rolników, którzy mają problem elektroniczne zgłaszanie, żeby mogli to dalej składać w formie papierowej. Niestety weto prezydenta powoduje, że od 1 stycznia 2026 roku wszyscy rolnicy będą musieli składać te rejestry w formie elektronicznej. Więc wsparcie rolników, czy tylko na potrzeby kamer i programów telewizyjnych obietnice składane, że zadba pan prezydent o rolników. Tak bardzo ich doceniał w kampanii wyborczej, tak wiele im obiecał. Dzisiaj, kiedy potrzeba realnej współpracy i wsparcia, tej współpracy, tego wsparcia nie ma. Też jedna ważna informacja w dniu dzisiejszym. Powołałem pełnomocnika do spraw Żuław, który będzie w stałym kontakcie nie tylko ze mną jako z ministrem, ale też będzie kontaktował się z samorządami, będzie kontaktował się z innymi ministerstwami, żeby szukać jak najlepszych rozwiązań dla Żuław, zdając sobie sprawę, że tutaj jest wiele problemów związanych z wodą, bo tu woda nie spływa. Jeżeli tej wody się nie wypompuje, to ona będzie dotąd na polach, aż wyparuje i tych zbiorów nie będzie.
Będzie jedno sprostowanie.
Nie, nie, ale tamta była też rolna, jedna była nie podpisana.
Podpisał.
Aha, podpisał.
Wiatrakowej nie podpisał. Przejęzycz.
Przepraszam, tak, to też emocje związane ze spotkaniem. Nie podpisał oczywiście pan prezydent ustawy wiatrakowej, ustawy dotyczącej mrożenia cen energii, o czym rolnicy bardzo często mówili, że też jednym z czynników kosztotwórczych są ceny energii, więc tutaj nie odpowiedział na apel. Przepraszam, tamta ustawa dotycząca nawozów naturalnych została podpisana i to prostuję w tej chwili.
Kiedy rolnicy mogą tak realnie spodziewać się wypłaty odszkodowań?
Jak tylko spłyną do nas protokoły, będziemy przygotowywać odpowiednie rozwiązania. Nie mogę dzisiaj powiedzieć o kwotach, nie znając realnych szkód. To, co od początku mówię i prosiłem i samorządowców, i rolników, by te protokoły jak najszybciej spłynęły do ministerstwa. Na tej podstawie będziemy mogli wypłacać pieniądze. Chcę to robić jak najszybciej.
A czy rząd planuje wprowadzenie dodatkowych mechanizmów ubezpieczeniowych?
Coraz częściej na spotkaniach z izbami rolniczymi, z rolnikami pojawia się temat obowiązkowych, ale powszechnych ubezpieczeń. To jest temat, który analizujemy w tej chwili w ministerstwie, bo na pewno trzeba przebudować system ubezpieczeń w Polsce, tak jak chociażby ubezpieczenia dotyczące naszych budynków, naszych pojazdów są oczywiście obowiązkowe. Tak samo chcemy wprowadzić, by uprawy, by nasze stada były ubezpieczane, bo oczywiście jest wymóg, który dotyczy przynajmniej 50% upraw ubezpieczonych, ale nawet to nie jest zawsze w całości wypełnione przez rolników.
Panie ministrze, mam pytanie o Radę Gabinetową w kontekście tego Mercosuru. Prezydent zgłosił taki temat i jak pan to ocenia, bo tutaj trochę też się zagubiliśmy w kwestii tego podpisania właśnie weta, prawda? To nie chodziło o to. Więc, bo pan powiedział, że prezydentowi nie zależy na rolnikach, tak? Mi chodzi o ten Mercosur.
No ale dzisiejsza ustawa zaraz po Radzie Gabinetowej zawetowana, no to wyraźnie pokazuje. Bo najpierw chęć rozmowy, dialogu, ta formuła, którą daje Rada Gabinetowa, wysłuchanie ministrów, pana premiera, a później zawetowanie niezwykle ważnej ustawy dla rolników, no pokazuje, że słowa są piękne, ale czyny zupełnie w innym kierunku idą. Jeśli chodzi o Mercosur, raczej jest wspólne zrozumienie tych potrzeb. My jako resort rolnictwa pierwsi mówiliśmy o tym, że Ta umowa może zagrażać polskim rolnikom, polskim przetwórcom i z jednej strony szukamy tej mniejszości blokującej, z drugiej strony jedyną uchwałą, która została przez polski rząd podjęta, to ta z listopada 2024 roku, która mówi, że nie ma zgody polskiego rządu na podpisanie tej umowy w tym kształcie i temu będę poświęcał najbliższe dni, tygodnie. Kończy się sezon urlopowy w Brukseli. Mam już umówione spotkania i z komisarzem, i z ministrami rolnictwa z poszczególnych krajów członkowskich, którzy zgłaszali podobne takie zaniepokojenie tą kwestią umowy Mercosur jak Polska i tu będziemy starali się nawiązać jak najlepszą współpracę z nimi.
To ja bym chciał jeszcze wrócić do Nowego Dworu Gdańskiego na moment, żebyśmy dobrze zrozumieli. Jedna konkretna liczba padła, 10 tysięcy hektarów i dopłaty od 16 października. Żebyśmy dobrze zrozumieli, dla kogo to będą w pierwszej kolejności te dopłaty, ta liczba.
A właśnie te 10 tysięcy hektarów wynikają z map, które mamy do dyspozycji w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i do tych 10 tysięcy hektarów nie trzeba nawet protokołów komisji, bo z nich widzimy, że ta pomoc powinna być w pierwszej kolejności wypłacona. Jeżeli będą szybko spływać protokoły, będziemy starali się tę pomoc wypłacić jak najszybciej.
Dziękuję bardzo.